W tym filmie zajmiemy się obróbką kilku zdjęć w trybie szybkiej edycji. Pokażę tutaj po prostu, jak na praktycznych przykładach działać w tym trybie edytora i jak dużo tutaj można zrobić, a rzeczywiście można zrobić całkiem sporo. Zaczniemy od tego zdjęcia z zamkiem. Jak widać, jest to zdjęcie, które ma zbyt jasne niebo, być może zbyt ciemny zamek, no i na pewno nie jest ono zbyt ostre. Co możemy więc tutaj zrobić? Na pewno możemy tutaj zacząć od poziomów, przejść do cieni i zobaczyć, co możemy zrobić z cieniami. Możemy je delikatnie rozjaśnić. Przechodzimy do podświetleń. Podświetlenia powinniśmy tutaj przyciemnić po to, żeby uzyskać więcej szczegółów w obszarze chmur. Nie możemy tego jednak zrobić w zbyt silnym stopniu, ponieważ pojawi nam się tutaj taka brzydka obwódka wokół zamku jasna, także ja tutaj pozostanę mniej więcej przy tym ustawieniu i zobaczmy, co jeszcze możemy zrobić z półcieniami. Czy warto tutaj coś pomanipulować? Według mnie możemy mniej więcej przesunąć się do tej pozycji albo pośrednio pomiędzy tą a tą, więc pomiędzy zero a dwadzieścia pięć. Tutaj widzimy cyferkę, to jest ustawienie dwadzieścia pięć, więc ja złapię za ten suwak i przesunę się tutaj do wartości powiedzmy szesnaście. Jeżeli takie zdjęcie nam się podoba, to możemy już nad nim pracę zakończyć. Ja jednak tutaj będę chciał jeszcze delikatnie zmienić równowagę kolorów. Spójrzmy, jeżeli to zdjęcie nieco ocieplimy, to być może będzie wyglądało ono troszeczkę lepiej. Jednak tutaj w tym przypadku musimy się posłużyć ręcznym przesuwaniem tego suwaczka, ponieważ zmiany są bardzo silne. Według mnie jednak powinniśmy tutaj wrócić do wersji oryginalnej i nie manipulować równowagą. Możemy jeszcze na koniec to zdjęcie wyostrzyć, przesuwając ten suwak dość mocno w prawo. Przy wyostrzaniu warto zdjęcie sobie powiększyć, żeby widzieć tutaj dokładniej szczegóły. Teraz mam wybrane narzędzie rączka, więc mogę to zdjęcie sobie przesunąć i spójrzmy, przesuwając w prawo widzimy zwiększanie się ostrości tego zdjęcia. To nie jest zbyt inteligentna funkcja, ale w szybkiej obróbce można z niej śmiało korzystać. Zobaczmy teraz zdjęcie przed i po poziomo i rzeczywiście nasze skorygowane zdjęcie wygląda lepiej. Przejdźmy więc teraz do następnego zdjęcia. To jest zdjęcie, w którym wyraźnie widać, że wnętrze jest bardzo ciemne, natomiast widok na zewnątrz jest niezbyt dobrze widoczny, jest dość mocno wyprany. Ja tutaj wrócę do widoku tylko po, czyli tylko zdjęcia skorygowanego i na początku może przejdę do zakładki kolor. Tutaj wybiorę zakładkę jaskrawość, która służy do zwiększania nasycenia barw, ale w taki sposób, żeby nie powodować zbyt silnych przebarwień, czyli nasycamy jedynie barwy najsłabsze. Przesunę się tym suwakiem w prawo i zobaczmy. Według mnie te drzewa za oknem stały się bardzo ładnie nasycone.
Wnętrze również się nieco nasyciło. Przejdę więc do suwaka nasycenie i spróbuję ogólne nasycenie delikatnie zmniejszyć. Tak żeby przewaga nasycenia tych drzew nad wnętrzem była znacząca. W tym momencie możemy przejść do poziomów, do cieni i zobaczyć, w jaki sposób możemy rozjaśnić cienie. Ja pozostawię je rozjaśnione mniej więcej w takim stopniu. Przejdę do podświetleń i podświetlenia delikatnie przyciemnię, czyli to, co widzimy w oknach. Na przykład do takiej wartości. Na koniec, jeżeli zdjęcie jest ogólnie zbyt ciemne lub jasne, możemy posłużyć się ekspozycją. Ja będę chciał to zdjęcie delikatnie rozjaśnić jeszcze. Bardzo niewiele, mniej więcej w takim stopniu. I w tym momencie zdjęcie to możemy zapisać. Ja teraz tego nie będę robił, przejdę do kolejnego zdjęcia, do zdjęcia kaczki. Tutaj posłużę się inteligentną korektą. Zobaczmy, jak wyglądają poszczególne ustawienia. Patrzę tutaj głównie na kolor wody i kaczki. Podoba mi się to ustawienie. I na koniec jeszcze to zdjęcie wykadruję. Wybieram stąd narzędzie do kadrowania. Tutaj mamy szereg ustawień, które możemy wybrać. Rzeczy typu trójpodział nie będą nas interesować. Ja tutaj wybiorę jedynie z tego pola, że będę kadrował zachowując proporcje zdjęcia, czyli dokładnie ten sam kształt. Klikam i przeciągam po to, żeby ustalić nowe kadrowanie. Kaczkę ustawimy tutaj na przykład w tym miejscu. Wciskam ten ptaszek i zdjęcie zostało wykadrowane. Niestety, jak widać, zdjęcie to jest nieco poruszone, więc nie wygląda ono zbyt dobrze. Przejdźmy do kolejnego zdjęcia. To jest zdjęcie gór. To zdjęcie wygląda mi na zdjęcie przebarwione. W przypadku zdjęć, gdzie podejrzewam przebarwienie, zazwyczaj staram się zacząć od inteligentnej korekty, ponieważ inteligentna korekta potrafi wykonać naprawdę dobrą robotę w usuwaniu przebarwień. Zobaczmy, czy tutaj rzeczywiście tak się dzieje. No według mnie poprawia się kontrast, natomiast z przebarwieniem nie jest aż tak dobrze. Zamknijmy więc ten panel i przejdźmy na przykład do panelu kolor i zobaczmy, co tutaj da nam wciśnięcie przycisku auto. Kolor się nieco poprawił. Ja jednak teraz wycofam te zmiany, przejdę do poziomów i tutaj wykonam autopoziomy. O, i to jest wersja, która w tym momencie najbardziej mi się podoba. Możemy oczywiście tę wersję dalej korygować. Jestem ustawiony na podświetleniach, więc wszystko to, co jest najjaśniejsze, czyli między innymi chmury, będziemy teraz przyciemniać. No, być może w tym miejscu powinniśmy to pozostawić lub też w tym. Klikam więc tutaj w to miejsce. Zobaczmy, czy warto coś zrobić z cieniami. Można je tu delikatnie rozjaśnić, ale według mnie takie ciemne wyglądają dobrze. Przejdźmy do półcieni.
I zobaczmy, to zdjęcie jest płaskie, to według mnie wygląda lepiej. Także kliknę w tym miejscu i taką korektę moglibyśmy uznać za zakończoną. Może jeszcze na koniec to zdjęcie wyostrzę. Jak zwykle zwiększę tutaj powiększenie na przykład do pięćdziesięciu procent. Spójrzmy na te góry i przesuwając się suwakiem w prawo powinniśmy znaleźć jakiś kompromis. Ja pozostawię ten suwak mniej więcej w tym miejscu. Zobaczmy na to zdjęcie, jak wyglądało pierwotnie i jak wygląda teraz, czyli przed i po poziomo. Według mnie wygląda ono znacznie lepiej. Na koniec jeszcze pokażę, w jaki sposób możemy wykorzystać narzędzia do retuszu. Ja teraz wybiorę narzędzie, które służy do usuwania zbędnych elementów ze zdjęcia, czyli to narzędzie. Punktowy pędzel korygujący jest zgrupowany razem z innym pędzlem, zwykłym pędzlem korygującym. Ja wrócę tutaj do pędzla punktowego. Włączę tutaj widok tylko po. Powiększmy sobie dolną część tego zdjęcia. Wcisnę kontrol i spację naraz, żeby uzyskać tymczasowo narzędzie lupka i zaznaczę obszar, nad którym będę chciał pracować. Powiedzmy, że ten obszar. Teraz dla przykładu usunę tutaj pojedyncze kamienie, które są widoczne w tej wodzie. Musimy w tym celu oczywiście zmniejszyć rozmiar pędzla, tak żeby był on w miarę zgodny z tym, nad czym pracujemy. Przełączę się tutaj do opcji z uwzględnieniem zawartości. To jest jedna z najlepszych opcji, bardzo inteligentna, która rewelacyjnie przykrywa nam niedoskonałości na zdjęciu. W tym przypadku ten kamień. Przeciągamy tutaj po tym kamieniu i po chwili widzimy, że on nam znika. Jeżeli nam się nie podoba ta korekta, to możemy tutaj jeszcze raz przeciągnąć, żeby uzyskać nieco inny efekt i w ten sposób możemy usuwać wszelkie niepotrzebne elementy na naszym zdjęciu. Jeżeli coś nie wyjdzie, warto spróbować drugi raz. Ja wycofałem, wciskając kontrol Z i jeszcze raz. Znowu mi się to nie podoba. Spróbujmy jednym kliknięciem to zrobić. Też nie wygląda to dobrze. No, w tym przypadku mamy problem, musielibyśmy tutaj się posłużyć innymi ustawieniami. Wybierzmy na przykład tryb zgodności z otoczeniem i zobaczmy, jak to teraz zadziała. No, teraz wygląda to znacznie lepiej. Także uwzględnienie zawartości jest według mnie domyślne. Zawsze powinniśmy korzystać z tego ustawienia, a jeżeli mamy problemy, dopiero wtedy próbować innych ustawień.